W takim szybkim spojrzeniu możemy powiedzieć, że Ewangelia dzisiaj uczy nas dwóch rzeczy. Po pierwsze, naśladowania naszego Ojca, który jest w niebie. Mamy być święci tak, jak On jest święty i doskonali, jak On jest doskonały. Czyli przebaczać tak, jak przebacza On. To pamiętamy z tej katechezy o Ojcze Nasz, którą Jezus daje uczniom. Jeśli wy nie przebaczycie, no to i Ojciec wam nie przebaczy. Ale druga rzecz to ta, żeby cieszyć się tym, co otrzymaliśmy od Ojca, dlatego że radość z tego, co otrzymujemy, chroni nas przed narzekaniem, przed tym, czego nie otrzymujemy od ludzi. W znaczeniu dobrych rzeczy albo co otrzymujemy, czyli rzeczy złe. Jakieś złe słowa, złe działania wobec nas, albo to, że zapominają coś zrobić. Myślę, że po tym można poznać człowieka, który nie cieszy się z darów Pana Boga. Właśnie po tym, że zwraca większą uwagę na to, co dzieje się w relacji z człowiekiem, co otrzymuje złego, czy czego nie otrzymuje dobrego. Więc taki człowiek prawdopodobnie zapomniał już o tym, by cieszyć się tym, co dzieje się w relacji jego z Panem Bogiem. A więc to, co otrzymuje, przebaczenie, łaski i to, czego nie otrzymuje, czyli kary należne za to, co zrobił. Ale jeśli spojrzymy troszkę głębiej, to pojawiają się cudowne rzeczy. Pierwsze czytanie, czyli druga część modlitwy Azariasza w piecu ognistym. Pamiętamy, król Nabuchodonozor zrobił swój pomnik, taką statuę za życia już, to też ciekawe, że już ktoś tam chciałby za życia stawiać sobie pomniki, ale to się, słyszałem, zdarza i też w naszym życiu zakonnym czasami. Więc postawił taką figurę i oczywiście no nie po to, żeby schować ją w piwnicy czy postawić na strychu, ale po to, żeby inni oddawali mu cześć. W sensie takim, że jeśli ja nie mogę być wszędzie, na przykład we wszystkich klasztorach, no to tam postawię taką figurę, żeby bracia pamiętali, jaki jestem wspaniały. No więc ten nakaz oddawania mu czci dotyczy wszystkich mieszkańców Babilonii, w tym także uprowadzonych tam naszych znajomych młodzieńców. Ale oni mówią, absolutnie, nie ma w ogóle mowy, nie będziemy tego robić. No więc za to zostają wrzuceni do ognistego pieca, który, jak pamiętamy, jest 7 razy bardziej, to ta siódemka z Ewangelii, 7 razy bardziej rozpalony niż było trzeba, na tyle, że zabija nawet tych, którzy piec rozpalali. No i tam w piecu właśnie Azariasz zaczyna się modlić. I są niesamowite rzeczy w tej modlitwie, bo chociaż oni sami nie są winni bezpośrednio temu, co się stało, bo przecież ze względu na Pana Boga nie chcą czcić posągu króla i cierpią z tego powodu, ale też sam fakt, że są uprowadzeni do Babilonii, no nie jest ich bezpośrednią winą, bo stało się to z powodu grzechu narodu. Oni sami, jak Księga Daniela nam ukazuje, są prawi, są ludźmi pełnymi wiary. Więc można powiedzieć, w jakimś sensie cierpią nie z powodu swoich bezpośrednich grzechów. Ale Prośbę skierowaną do Pana Boga o miłosierdzie, o uratowanie ich z tej sytuacji, w której są, czyli z tego pieca ognistego, więc tę prośbę nie budują jej na własnej sprawiedliwości. Nie mówią, przecież nic złego nie zrobiliśmy, za co takie męki? Albo, o dobry Boże, uratuj nas z powodu tego, co dobrego dla Ciebie już zrobiliśmy. No tyle razy już byliśmy wierni, naprawdę, no to chyba, no naprawdę powinieneś już być dla nas dobry. Oni w ogóle nie powołują się na siebie, na swoje działania, jakieś swoje dobro, tylko najpierw zaczynają od uznania grzechów i mówią my. Więc nie mówią oni. Ci źli z naszego narodu zrobili tak, no ale my cierpimy, Panie, bo my jesteśmy tacy dobrzy, pokorni i w ogóle, ale nas uratuj. Tylko mówią, my zgrzeszyliśmy, to my zrobiliśmy to, my zrobiliśmy tamto. Mimo że, powtarzam, Księga Daniela sugeruje nam, że w nich no nie ma nic z tych rzeczy, które wymieniają, ale oni są świadomi, że nawet jeśli dzisiaj nie zgrzeszyliśmy, a przychodzi doświadczenie, to naprawdę nie trzeba być profesorem teologii, żeby rozumieć, że być może wczoraj zgrzeszyłem, bo wiem, że jestem do tego zdolny i tego nie zauważyłem albo zapomniałem. I kiedy dzisiaj się dąsam na Pana Boga, jakim prawem dajesz mi cierpienie czy doświadczenie, to może właśnie dlatego, że w gruncie rzeczy zapominam, kim jestem. Że jestem człowiekiem, który z łatwością przekracza przykazania, z łatwością zapomina o tym, co Pan Bóg mi powiedział, co nakazał, ale też to, co sam Jemu obiecałem wiele razy. Ile razy w doświadczeniu mówię, o Panie, wybaw mnie, a pójdę na kolanach do Częstochowy. Albo na Jasną Górę na przykład, to trochę bliżej będzie niż z Ostródy do Częstochowy. Albo zrobię to, tamto, siamto i owamto. I potem, kiedy przychodzi zmiłowanie, ja przez 3 dni jestem mega pobożny i mega pokorny, ale czwartego dnia już zapomniałem. No bo są nowe sytuacje, nowe doświadczenia i w ogóle. I co by było, gdyby Pan Bóg tak na serio wziął pod uwagę wszystkie nasze słowa, wszystkie nasze obietnice, wszystkie nasze działania, już nie mówię wszystkie nasze grzechy, byłoby po nas. Więc dlatego, myślę, Azariasz pokornie mówi tak, no my zgrzeszyliśmy. Z powodu naszych grzechów to wszystko się stało. Jest tutaj pewna taka nowość, bym powiedział, bo nie tylko mówi, że Pan Bóg sprawiedliwie, czyli z powodu naszych grzechów zesłał na nas te doświadczenia, ale On błogosławi Pana Boga za to. Mówi, błogosławię Cię, Panie, bo jesteś sprawiedliwy, no bo postąpiłeś z nami zgodnie z naszymi grzechami. Co zresztą zapowiedziałeś wcześniej, tam w Księdze Powtórzonego Prawa jest taka cała lista przekleństw, które Pan Bóg jakby przyczepia do grzechów, mówiąc, jeśli zrobicie to, no to przyjdzie na was przekleństwo. Nie dlatego, że ja się wkurzę i będę ciskał w was gromami, ale każdy grzech Owocem każdego grzechu, czy skutkiem każdego grzechu jest zawsze przekleństwo. Pan Bóg daje taki katalog tego, co może się dziać. I ewidentnie pokazuje, że niewierność będzie skutkowała tym, że zostaniecie jako naród rozproszeni wśród innych narodów pogańskich. Będziecie zmuszeni, żeby czcić bożki tamtych narodów. Co dokładnie tu się dzieje? Więc to wszystko jest sprawiedliwe, uczciwe i jest też niezwykłe, że Azariasz mówi: błogosławimy Cię, Panie, bo jesteś sprawiedliwy, bo robisz tak, jak zapowiedziałeś. Jesteś dobry, chwała Tobie za to. Ale jeśli jest to też możliwe, to prosimy o trochę miłosierdzia. Więc najpierw on uwielbia Pana Boga w Jego sprawiedliwości, w tym, że słowo Pana Boga się wypełnia. Bo to jest dobre, ogólnie rzecz biorąc, ale dla nas jest troszkę nieprzyjemne, jest trudne. Więc mówi, no Panie, no nie słuchaliśmy Ciebie. Tu jest też pięknie powiedziane, kilka wersetów przed początkiem pierwszego czytania. Nie słuchaliśmy Ciebie, nie zachowywaliśmy Twoich przykazań, nie wypełnialiśmy ich. To jest dokładnie to, co Pan Bóg nakazuje właściwie rozdział przed Szema, słuchaj Izraelu. Będziesz kochał Pana Boga całym sercem, umysłem, mocą, całym swoim życiem. I tam wcześniej właśnie jest to, że słuchajcie mnie, zachowujcie przykazania, wypełniajcie je. I tutaj Azariasz powtarza, no nie zrobiliśmy tego. Te najważniejsze rzeczy, które nam nakazałeś, nic z nich nie wypełniliśmy w gruncie rzeczy. Ale błagamy Cię, nie odwracaj od nas swojego miłosierdzia. I nie opiera tej prośby na tym, co sam zrobił, na tym, kim jest. Ale na Panu Bogu. Mówi, Ty jesteś wierny, bo Ty obiecałeś Abrahamowi i Izaakowi i Jakubowi, obiecałeś, że się zmiłujesz, że rozmnożysz ich jak gwiazdy na niebie, jak piasek na morskim brzegu. Ale dzisiaj, Panie, tak pięknie odnosi to do tej obietnicy, mówi, że no, my dzisiaj jesteśmy najmniejsi spośród wszystkich narodów. Jakby mówił, jesteśmy narodem nierozmnożonym. Obiecałeś, że nas rozmnożysz, ale my dzisiaj jesteśmy zdziesiątkowani przez nasz grzech. Wybiliśmy się sami naszym grzechem, jakby naszym życiem przeczymy Twojej obietnicy. Obiecałeś, że będziemy jak gwiazdy na niebie, a my jesteśmy poniżeni na ziemi. Jakby leżymy na ziemi, jakby gwiazdy, które spadły. Jak ciężar, który no nie może się utrzymać wysoko, tylko spada na ziemię. Jakby obarczyć siebie jakimś kamieniem młyńskim. No to wiadomo, że padamy nisko. Więc tacy jesteśmy i jak piasek na morskim brzegu, to jest bardzo taka, to jest dobre porównanie, piękne. A on mówi, nie, my jesteśmy raczej jak proch deptany. Nie jak piasek na morskim brzegu, romantyczna plaża, zachód słońca, szum, w ogóle pięknie, tylko jesteśmy jak taki proch, w który się obracamy, co prowadzi nas do myślenia o śmierci, że już się rozpadamy właściwie, już jest wszystko stracone. I to jest, kończy z powodu naszych grzechów.
Ale wierzymy, że Ty masz moc, żeby to zmienić. Tak jak dałeś Twoje słowo, tę zapowiedź przekleństw, jeśli byśmy zgrzeszyli i ono się wypełniło. I chwała Ci za to, Panie, że Twoje słowo się wypełnia. Tak ufamy, że Twoje słowo, które też dałeś, Twoje słowo o zmiłowaniu też się wypełni. Proszę pamiętać, że ta modlitwa płynie z pieca ognistego. Tutaj czas gra na naszą niekorzyść. Tu jeśli prosimy o miłosierdzie, trzeba to robić szybko, bo się poparzymy, bo zaraz nas spali. Więc mamy parę sekund, żeby coś powiedzieć Panu Bogu. Więc to, że Azariasz nie zaczyna, no szybciej działaj, Panie Boże, no już mi się pięty palą. To, że nie robi w ten sposób, tylko gada długo i chwali Pana Boga najpierw, zaczyna od uwielbienia, potem od upokorzenia siebie, od uniżenia siebie, to znaczy, że on z jednej strony ma czas. Mówi, no dobra, no jak mnie spali, to spali, ale niech mnie spali, kiedy uwielbiam Pana Boga, nie kiedy narzekam, kiedy marudzę. A po drugie, on chyba po prostu wierzy, że Pan Bóg będzie słuchał i zatrzyma ten ogień i powie, dobra, zatrzymuję ogień na czas, kiedy mówisz. Posłuchamy, co mówisz. Ciekawe. I rzeczywiście dopiero później, po tych kilkunastu zdaniach zaczyna błagać o miłosierdzie. I są tutaj na koniec to, co już jest w naszym czytaniu, dwie rzeczy, które niesamowicie mnie uderzają. Po pierwsze, on mówi, no bo nie mamy gdzie złożyć ofiary. Świątynia, no rozbita. Babilończycy zburzyli świątynię, spalili całe miasto Jeruzalem. No nie ma nic. A wiadomo, że tylko w Jerozolimie można było składać ofiary. No rzeczywiście przez wieki Izraelici składali w różnych miejscach, w Dan, w Betel, ale to były fałszywe świątynie. To był powód też, dla którego zostali zmiażdżeni przez Asyrię, więc tylko Jerozolima była miejscem wybranym przez Pana, gdzie można składać ofiary. Ale Jerozolimy nie ma w tym momencie. No to co mamy zrobić? No i na to mówi Azariasz, w takim razie nasza dusza strapiona i duch uniżony, niech będą jak ofiara dla Ciebie, Panie. Niech ta modlitwa pokorna będzie jak ofiara. To jest taka niesamowita zamiana. No nie możemy, Panie, zrobić tego, co powinniśmy. Jakby nie jestem w stanie zrobić wielkich rzeczy, ale mogę dać Ci chociaż tyle, mogę ofiarować Ci siebie. I to jest tak jak w godzinie czytań, w drugim czytaniu, że nikt z nas nie jest na tyle biedny, na tyle nijaki, czy na tyle grzeszny, żeby nie mógł Panu Bogu ofiarować swojego serca. Obojętnie jakie by ono nie było, ale jest stworzone przez Niego, więc to jest Jego wartość. Owszem, grzechami je niszczymy, brudzimy, co tam chcemy, to jak to chcemy nazwać, ale tak czy siak w każdym momencie naszego życia, dopóki to serce bije, możemy je ofiarować Panu i będzie to miła Jemu ofiara.
Więc nie wolno nigdy, tak jak Judasz, wymawiać się, ja jestem już nikim, już wszystko straciłem. To jest jakaś forma pychy, jakaś forma ucieczki od tego, żeby się powierzyć, oddać Panu Bogu. Może troszkę zasłanianie się przed tym, że trzeba się będzie nawrócić, zmienić myślenie i potem działanie. Więc z jednej strony oni mówią, Panie, niech nasze serce będzie dla Ciebie ofiarą całopalną. Zobaczcie, że to się dzieje w piecu, gdzie jest ogień, gdzie normalnie, no nie w piecu babilońskim oczywiście, ofiar dla Pana Boga by się nie składało, ale ołtarz ofiarny przed świątynią jerozolimską, czy na tym terenie świątynnym, jak mówiliśmy, no tam właśnie ogniem palono zwierzęta ofiarowane Panu Bogu. I troszkę Azariasz mówi w ten sposób. No dobra, mamy ołtarz, czyli piec, mamy ogień, 7 razy bardziej rozpalony. No dobra, to my możemy być, Panie, ofiarą dla Ciebie. Zgadzamy się na to. I Pan Bóg tę ofiarę przyjmuje, ale nie w taki sposób, że oni płoną, tylko odwrotnie. Przyjmuje ich serce skruszone, ich modlitwę, tak, że oni jako ludzie, w sensie jako ta ofiara całopalna, nie giną. Pan Bóg ich ratuje, czyli przyjmuje tę modlitwę, przyjmuje tę gotowość do oddania życia całkowicie Panu Bogu. To jest niesamowite. I druga rzecz jeszcze, tu co prawda jest, tu bibliści się troszkę zastanawiają, jak to przetłumaczyć i tu są różne propozycje, ale my mamy podane to tak i tego się trzymamy. Teraz więc idziemy za Tobą z całego serca. Ale gdzie idziemy? Bo jesteśmy w piecu. No to idziemy za Tobą. Jakaś droga w piecu musi być, Panie. Nawet w piecu ognistym, który jest grobem, który jest końcem wszystkiego, który jest piekłem, tak już troszkę dramatyzując, jest droga, którą daje Pan Bóg. Zawsze jest wyjście z każdej sytuacji. I rzeczywiście wiemy, że anioł wyprowadza ich z tego pieca, ale to, że oni mówią, teraz idziemy, Panie, za Tobą, z całego serca, to jest powiedzenie, że nie chcę się zatrzymywać w swoich smutkach, w swoich jakichś ciemnościach, w rozpaczaniu. Nie chcę powiedzieć, że to już koniec. Wiem, że zawsze jest droga, że Ty, Panie, z każdej sytuacji możesz mnie wyprowadzić. Więc jest tutaj cała masa przepięknych obrazów, które proponuje nam Azariasz czy Daniel w swojej księdze. Ale kiedy spojrzymy sobie do Ewangelii, tu też zerknijmy króciutko na kontekst, bo Piotr pyta, ile razy mam przebaczać, Panie, czy aż 7 razy? To jest wielka hojność ze strony Piotra, bo rabini mówili, że przebaczyć można maksymalnie 3 razy. Jeśli ktoś zgrzeszy i mówi, no dobra, zgrzeszyłem, no to jeśli jeszcze raz to zrobi, to mu przebacz, jeśli jeszcze raz to zrobi, to mu przebacz i koniec. I więcej przebaczenia nie ma, bo to już recydywa, to znaczy, że on chce grzeszyć, to znaczy, że nie chce się nawrócić. Więc kiedy Piotr mówi, czy 7 razy, to jest troszkę tak, jakby przyszedł do Jezusa i powiedział, no Panie, nie wiem, czy wiesz, że jestem taki super, że jestem gotowy przebaczyć 7 razy tym draniom moim kolegom apostołom.
Jezus mówi to pięknie, tylko że ja nie powiedziałem ci, że masz przebaczyć 7 razy, tylko za każdym razem tak się składa. Czy to będzie 7, czy 2, czy 1000. I w Ewangelii Łukasza mamy tę wersję właśnie, że jeśli by twój brat nawet zgrzeszył 7 razy w ciągu dnia, to 7 razy masz mu przebaczyć. Tu oczywiście nie o matematykę chodzi, tylko o tę gotowość do widzenia, co Bóg zrobił dla mnie. Bo my sami z siebie nie mamy mocy przebaczyć nawet jeden raz. No, chyba że kogoś strasznie lubimy i w ogóle, to tam nie zwracamy na to, co zrobił, tylko z racji tego, że go lubimy, mówimy, dobra, nic się nie stało. Ale gdyby to zrobiła osoba, której nie lubisz, o, to już byłby koniec świata, prawda? Nawet jakby to był jakiś drobiazg, to osoba, której nie lubisz, to ten drobiazg ty powiększasz do tragedii narodowej. I trzeba byłoby ogłosić 3 dni żałoby, prawda? Za to, co ta osoba zrobiła. Gdybyś to ty sama zrobiła, oczywiście, o, to się tam przypadkowo stało. Pamiętam, jeden z naszych ojców opowiadał historię o jakimś tam księdzu prałacie, czy kimś takim, nie wyznaje się za bardzo w nazwę, ale ktoś taki właśnie bardzo szacowny i w ogóle starszy kapłan, który zorganizował jakieś tam przyjęcie, było wielu kapłanów, tam biskup, ktoś tam jeszcze i w ogóle, i miał swoją taką panią Martę w kuchni, która tam wszystko przygotowywała i tak dalej. No i w pewnym momencie tam kleryk oczywiście przy stole tam biegał, przestraszony, w ogóle przerażony, tam ręce mu drżały i gdzieś tam coś potrącił i wylał tam jakiś sok czy wino. No więc nasz sympatyczny ksiądz proboszcz tam woła: Marta, kleryk wylał wino! W sensie, że trzeba przyjść i posprzątać, prawda? No i tam za chwilę rozmawiają, ha, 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 tam księże biskupie, ale rzeczywiście to jasne, Bóg zapłać. I nasz prałat, czy tam kim on był, potrącił, wylał tam filiżankę z kawą. No więc woła: Marta, kawa się wylała! Więc mniej więcej tak to wygląda, taka jest drobna różnica. Kiedy ja zrobię coś złego, a kiedy ktoś coś zwykłego zrobi, no to wtedy przypisujemy mu oczywiście większy ciężar gatunkowy. I kiedy Jezus daje tę przypowieść o pewnym królu, który się rozlicza ze sługami, to ten pierwszy człowiek, który jest winien 10 000 talentów, to musi być ktoś znaczny. To jest jakiś, powiedzielibyśmy, może prezydent miasta, albo w ogóle jakiś gubernator, jakiś zarządca regionu, bo jest niemożliwe, żeby jeden człowiek taki dług w ciągu swojego życia zaciągnął. 10 000 talentów to jest suma niewyobrażalna. Na dziś jest trudna do przełożenia, bo to jest trochę tak, jakby powiedzieć ileś tam dolarów. No dobrze, ale dzisiaj dolar jest warty tam, nie wiem, 4 tam złote ileś, 4,50 czy ileś. 10 lat temu był warty tyle, a za 20 lat będzie warty znowu inaczej. Więc nie ma jednej kwoty, którą moglibyśmy jakby przetłumaczyć te 10 tysięcy talentów. No próbuje się to robić, bo wiemy skądinąd, że jeden talent, tam to się też wahało, 25 do 35 kilogramów złota albo srebra, bo talent to nie jest ilość pieniędzy, tylko jest to waga. Przy czym też był używany jako określenie, jako jednostka monetarna, w sensie ilość pieniędzy, ale to była waga technicznie rzecz biorąc, więc przyjmowano, że jeden talent to jest 6000 denarów. Jeden denar to jest jeden dzień pracy, zapłata za jeden dzień pracy. Tyle samo, co ta jedna drachma naszej porannej dzisiejszej wdowy. Czyli jeden talent to byłoby 6000 dni pracy. Czyli musimy pomnożyć 6000 dni razy 10 tysięcy, co nam wychodzi 600 tysięcy dni, to jest tam jakieś 164 chyba tysiące lat pracy. To jakby się postarał, to by to zrobił, prawda? No mówi, Panie, miej cierpliwość, a wszystko ci oddam. <laughs> No fajnie. Inni z kolei troszkę przekładają to już tak bardziej jako całość i mówią, że te 10 tysięcy talentów to byłoby tam około 10 miliardów złotych, tak jakby już na nasze pożycie. Ale mówię, to jest wszystko bardzo takie płynne, bo no, wszystko jest zmienne, jeśli chodzi o walutę. W każdym razie jedno jest pewne, 10 tysięcy to był największy liczebnik w Grece. I jest ciekawe, bo w pierwszym czytaniu mamy podane, że no, nie ma gdzie złożyć Tobie darów pokarmowych, kadzielnych, ale niech dusza strapiona i duch uniżony znajdą u Ciebie upodobanie, jak całopalenia z baranów i cielców i z 10 tysięcy tłustych owiec. 10 tysięcy tłustych owiec to nie jest ileś tam ktoś liczył, tak jak te nasze 100 owiec, tylko tutaj ten 1000 to jest rzeczywiście taki wykrzyknik i cała masa albo niewyobrażalna ilość. Więc o to Panu Jezusowi pewnie chodzi w Ewangelii. Nie o matematykę, ile tam tych talentów dokładnie było, tylko o to, że była to suma, której ten człowiek w życiu by nie odzyskał. No nie miał szans. Gdzieś tam też liczono, że po śmierci Heroda Wielkiego, jego trzech synów, kiedy zbierali podatki z tych regionów, gdzie ich ojciec ustanowił, to zbierali 900 talentów. Tak, dobrze mówię, 900 talentów. A tu mamy 10 tysięcy talentów, więc no 10 tysięcy talentów to jest jakiś dochód państwa z iluś lat. Więc jeden człowiek bez szans, więc musiał nieźle nabroić, nakombinować ten nasz pierwszy sługa.
I patrzcie, że on dostaje od Pana nie to, o co prosił, bo on prosi, Panie, pada do stóp i prosi, Panie, okaż mi cierpliwość, a wszystko Ci oddam. I Pan mówi, dobra, kasuję Ci dług. Pan mu daje więcej niż on prosi, więcej niż się spodziewa. I teraz jaki jest błąd tego człowieka, kiedy wychodzi, spotyka jednego ze współsług, który jest mu winien 100 denarów, czyli mniej więcej 3 miesiące pracy. No jest trochę różnica. To by się dało rzeczywiście oddać i ten mówi, okaż mi cierpliwość, a oddam tobie. I ten nie chce okazać cierpliwości. Dlaczego? Skąd się bierze nasza niecierpliwość? Stąd, że zapominamy, co myśmy otrzymali. On, ten pierwszy nic nie otrzymał fizycznie, bo Pan nie dał mu pieniędzy, ale nie dał mu należnej kary. Więc otrzymał bardzo wiele, otrzymał miłosierdzie. I tu nawet nie chodzi o tą karę, ale on nauczył się, jakie jest serce króla. W praktyce dostał łaskę zasmakowania tego, jak działa król, jak dobry jest król. A to znaczy, że na przyszłość będzie się mógł na to powołać i powiedzieć, patrz, tyle mi przebaczyłeś, proszę, przebacz mi jeszcze raz, bo ja znam Ciebie, wiem, że jesteś dobry. To dokładnie tak mówi Azariasz w piecu ognistym. Mówi, przecież Ty dałeś obietnicę Abrahamowi. Panie, powołujemy się na tę obietnicę, ratuj nas. Ale trzeba pamiętać o tym, co Pan Bóg zrobił dla ciebie i kim On jest przez to. Jeśli zapominamy i skupiamy się na tym, co robi drugi człowiek, czego nie robi, co ci oddał, co nie oddał, klapa. Możemy stracić łaskę, którą dostaliśmy. I to będzie prawdziwa tragedia. Okaże się, że nie tylko mamy problem z drugim człowiekiem, jakiś gniew, nerwy, niecierpliwość, ale też i tracimy tę łaskę, którą otrzymujemy od Pana Boga. Czyli oznaczałoby to tyle, że przestajemy wpatrywać się w Pana Boga, przestajemy uwielbiać to, kim jest, przestajemy Go chwalić, przestajemy Go błogosławić za Jego łaskę. A to zawsze prowadzi do śmierci duchowej. Brak dziękczynienia, brak uwielbienia Pana Boga jest początkiem końca naszego życia duchowego. I tak postąpił ten pierwszy człowiek, ten sługa, który winien był 10 000 talentów. Więc jest to z pewnością dla nas zaproszenie do tego, żebyśmy nie próbowali mydlić oczu Panu Bogu tym, że jesteśmy super i nie powoływać się na własne dobro w rozmowie z Nim, a tym mniej na czyjeś zło, że ona jest zła, ja jestem lepszy, no to ja w takim razie zasługuję na twoją łaskę, czy tam na coś innego. Tylko raczej mocą naszej modlitwy jest powoływanie się na to, kim jest Pan Bóg, na to, co zrobił, na to, jak jest dobry. A to musi zawsze prowadzić do tej wewnętrznej radości. To, co mówiliśmy dzisiaj rano o tym, że w niebie powstaje zawsze radość z nawrócenia grzesznika. Więc Ja już otrzymałem łaskę nawrócenia, nie jeden raz. Więc jeśli w niebie powstaje radość z tego powodu, to tym bardziej we mnie samym ta radość powinna powstać. I jeśli ktoś umie cieszyć się tym, co otrzymuje od Pana Boga, to nie ma czasu na to, żeby się zastanawiać, co ktoś zrobił, co nie zrobił. Oczywiście doświadczam cierpienia z powodu tego, że mnie atakujesz, że nie okazujesz mi miłosierdzia, dobra, że jesteś dla mnie niecierpliwa, że traktujesz mnie niesprawiedliwie. Jasne, boli mnie to, ale nie hoduję w sobie gniewu z tego powodu. Nie trzymam w sobie świadomie i dobrowolnie pamięci o tym, co robisz, bo nie ma miejsca na to. Bo moje serce jest wypełnione pamiętaniem o tym, co zrobił dla mnie Pan Bóg. I, tak jak uczy nas Azariasz, trzymaniem się kurczowo obietnicy Jego słowa, że to samo zrobi jutro, pojutrze i do końca mojego życia i przez całą wieczność. Myślę, że to jest nasze zadanie i do tego dzisiaj liturgia słowa nas wzywa. Niech Pan obdarzy was pokojem.